Ogłoszenie dyrektora Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Kozienicach z dnia 23 kwietnia 2020 roku w sprawie zasad bezpośredniej obsługi interesantów w Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie w Kozienicach. Na podstawie paragrafu 13 rozporządzenia Rady Ministrów z dnia 19 kwietnia 2020 roku w sprawie ustanowienia określonych ograniczeń, nakazów i zakazów w związku z wystąpieniem stanu epidemii od dnia 27 kwietnia 2020 roku do odwołania wprowadzam bezpośrednią obsługę interesantów w Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie w Kozienicach na następujących zasadach. Bezpośrednia obsługa interesantów jest możliwa w przypadku trudności załatwienia sprawy w inny sposób. Obsługa odbywa się w jednostce w miejscu stosownie przygotowanym w związku z ograniczeniami wprowadzonymi w wyniku wystąpienia stanu epidemii. Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie w Kozienicach przyjmuje interesantów od poniedziałku do piątku w godzinach pracy centrum, to jest w poniedziałki od 7:30 do 16:30, we wtorki, środy i czwartki od 7:30 do 15:30, w piątki od 7:30 do 14:30. W celu minimalizowania ryzyka rozwoju epidemii interesanci proszeni są przed wejściem do urzędu o założenie maseczek ochronnych lub odzieży osłaniającej nos i usta. Na dotychczasowych zasadach będzie świadczona obsługa elektroniczna oraz za pośrednictwem wrzutni znajdującej się przy wejściu głównym Starostwa Powiatowego przy ulicy Kochanowskiego 28. Dane kontaktowe. Telefon 382 05 62 382 05 65. E-mail pcpr@kozienicepowiat.pl.